Spodobała mi się koncepcja walk z gromdziarzami. Po walce z Wasylem stwierdziłem, że czemu by nie wziąć kolejnego. Oglądałem Grom the Beach, powiedziałem, że chcę Łukasza. No i tak wzięliśmy tą walkę.
To jest chłopak, który naprawdę ma umiejętności, ma rekord 4 wygrane, piąta walka zremisowana, także jest to dla mnie motywacja. Będę gotowy, mam nadzieję, że Oskar przygotuje się też bardzo dobrze i damy bardzo dobrą walkę.
Wierzejski versus Załuska. To walka, na którą czekają kibice. Kibice uwielbiają polsko-polskie walki i myślę, że tutaj z tą walką nie było żadnego problemu, bo ci panowie chcą się bić. Tak jak na Gromdzie nie ma miękkiej gry, panowie na pewno nie odstawią pięści i będą walczyć do samego końca. Już się na tą walkę nie mogę doczekać, tak samo jak wy.
Nie lubię walk z leszczami, ponieważ wolę chłopaków, którzy są charakterniejsi i nie wywrócą po pierwszych ciosach.
Po przegranej Gromdzie wróciłem na Gromdę Beach, wygrałem ją, wróciłem dwa razy albo i nawet więcej silniejszy. I niestety tutaj, Oskar, będzie ten sam rezultat. Jestem zmotywowany jeszcze bardziej niż do pierwszej walki debiutanckiej na Tymexie, także bądź gotowy.
Kibice mogą się spodziewać na pewno dobrej bitki. Ja nie odpuszczam, Łukasz też raczej nie będzie mi odpuszczał, więc będą dobre boksy.
Kiedy wyjdziemy do ringu, już przybijania piątek nie będzie i ciepłych uśmieszków, tylko będzie ciężki bój i ciężka bitka. Także Oskar, bądź gotowy.
Łukasz, widzimy się w ringu.